Zobaczcie, jaka brzana. <laughs> Fajna niespodzianka. Cześć, Wojciech Krzyszczyk, gościu z Haczykowa. Wybrałem się dzisiaj na klanie, a ze sklepowej półki zabrałem woblery HMG Lures DropKiller w wersji tonącej. Zobaczcie, na pierwszy rzut oka te woblery mogą wyglądać dziwnie, bo do zwartego korpusu jest dowalona taka oliwka w postaci ciężarka, ale dzięki temu ten mały woblerek waży 5 gramów, a przy zwartej konstrukcji naprawdę poleci bardzo daleko. Tutaj normalnie widać, że ten wobler będzie pracował jak zły w wodzie. Szczeliłem. To już taki ładniejszy klanek. Pokaż się, głęboko tracę, no. Oj, to jest ładna ryba. Co to jest? Ładny. To jest naprawdę ładny klanek. Jest brzana się przyłowiła. Zobaczcie, jaka brzana. Jaki przyłowik. <laughs> Piękny. A oczywiście link do tych woblerów znajdziecie w opisie. Naprawdę polecam.